Witam empirkowcy, jest niedziela, e, zostało sześć godzin dwadzieścia trzy minuty do końca wojny. Jest to pierwsza wojna w trybie Grad Strzał, e, więc co pięć tur mamy ostrzał, gdzie dwadzieścia pięć procent z-, dostajemy damage'a. No, tu trzeba mieć niestety po dwóch lekarzy najlepiej, bo to mocno bije przy obecnych kartach, oddziałach. To ten ostrzał naprawdę jest uciążliwy, więc, yy, dwa takie ostrzały i odpalenie dwóch kart u przeciwnika, takich obszarowych, jest w stanie zakończyć tą walkę. E, bijemy się z niemieckim sojuszem Thor Watchet, nie umiem niemieckiego, także nie przetłumaczę, nie wiem co to znaczy. E, przeciwnikowi zostało pięćdziesiąt dwa ataki, zdobył trzy tysiące sto trzydzieści siedem punktów. Nam tych ataków zostało siedemdziesiąt pięć i mamy tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden. E, siedemdziesiąt pięć, czyli jakieś dwadzieścia trzy ataki na plusie w punktach o dwa tysiące dwieście punktów w plecy. No to raczej przegrywamy. No przeciwnik ma takie oddziały mniej więcej, tak, takie oddziały, takie składy, co zostało do bicia z takimi oddziałami. Łatwo jak widzimy nie jest. E, ale mają też taki skład na przykład. Nie wiem, czy tu przez pomyłkę ktoś wystawił taki skład, czy co. E, czy faktycznie nie ma oddziałów, no ale większość oddziałów no to jest wszystko z górnej półki i kart, chociaż nie wiem, gdzie ja to widziałem wcześniej. No ale są skuteczniejsi niż my. W każdym razie na to wychodzi, że są skuteczniejsi niż my. No nic, zostały dwa składy do zbicia, także trzeba pomóc w resecie. No i idziemy. Trzymajcie kciuki, bo łatwo może nie być. Przed chwilą robiłem sobie zadanie z talentami i z klu-, z szukaniem klocków mogę mieć teraz problem. Dobra, dajcie chwilę i lecimy z atakiem. Dobra, mamy pierwszego przeciwnika. Idziemy takim składem na ciemnopierza. No łatwo nie będzie, więc lecimy. Tu mam oddziały dobre, no, może zmienimy, e, Rokowi jeszcze. Tu są takie, to tu dajmy tak. Jeszcze ten oddział nie jest zrobiony, więc tak będzie bezpiecznie. Dobra, lecimy. Zobaczymy, co wyjdzie. Długo się ładowałem. O, Kukieł też widzę, przyszedł na wojnę powalczyć. No dobra, zróbmy pierwsze. Ach, tu się rozjadą te żółte znowu. Aj.
Spore kombo poszło, a nic mi się nie ten nie załadowało. O, no to chyba się odbijemy tutaj od ciemnopierza. Jest żółty. Weszło oślepienie, bo jak inaczej. Dobra, zróbmy jeszcze tak. No tak, no załadujcie go drugi raz najlepiej. Zróbmy tak. Okej, zobaczymy, czy tu trochę ustoję, czy ktoś mi przeżyje. No, uderzyła naj... najgorzej jak mogła, że tak powiem. Najgorzej jak mogła. Jeszcze jakby mi ten Aramis ustał, to bym miał szansę, a teraz to już mogę sobie tylko pomarzyć o zwycięstwie. Sama Krystyna to już niewiele zrobi, ale jeszcze coś powalczymy. No tak. Tylko z takimi klockami, z taką ilością komba, to ja mogę tu sobie... Dobra, bijmy tu. Oślepimy go, może to trochę damy radę pożyć. No niestety nie dałem rady. Ech, no nic, trudno. Trudno. No może ktoś zrobi i dobije. Czekajcie chwilę. Ok, tu bierzemy kolejnego przeciwnika. Idziemy na Lunę tym razem. Moim tradycyjnym składem. Niech się dzieje wola. Wola gry. Ach. Długo się ładujemy, więc super klocki. Czerwonego nie widać w ogóle. Mamy chociaż przynajmniej coś fioletowego.
No brak mi słów. Dobra, odpalmy to tak. Ciekawe, czy Ludwik oberwie. Na szczęście nie. Co cieszy. Ha, ha! Nieźle, nieźle. Dobra. E, zróbmy tak. Odpalmy Talasę. Reja. Odpalmy Hipnosa. Zróbmy te niebieskie, bo musimy się trochę jeszcze bardziej podleczyć. Dobra, zróbmy te czerwone. Ok, Ukłonem zginął. Ok, e, uderzmy tak. Tu dostaniemy od many trochę. Ok, czerwony załadowany. Tu znowu klocki. Ok. No tu to dosyć ładnie poszło, ale no. Eee, dobra, sama Luna nie będzie w niczym mi przeszkadzać, więc tu już możemy zrobić tak. Czerwone się powinny, a nie, już się skończyła. Ale możemy się załadować, więc... A, spaliła się Luna. Dobra. Ok, zwycięstwo zaliczone. Dajcie chwilę, wybierzemy następnego przeciwnika. Ok, mamy kolejnego przeciwnika, idziemy takim składem na kolejnego ciemnopierza. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Lecimy.
Dobra, spróbujmy tutaj może. Ok, jakieś fajne kombo podeszło. Zróbmy tutaj ruch taki. No i niestety ciemnopierz odpali i wejdzie oślepienie, bo jak inaczej, ale spróbujmy blokować tą stronę jednak mimo wszystko. No musimy się pozbywać tych zielonych klocków, a tu widzę żółte, jak mnie nie kochają, tak mnie nie kochają nadal. Ok, zróbmy tak, zobaczymy, kto tu zginie. No dobra, to teraz blokujmy tą stronę. E, tu mamy żółte, więc może niestety odrodzenie, no bo jak inaczej. Fioletowego dobiją, no nie, bo jak inaczej. Milion pięćset, sto, dziewięćset odrodzeń. No ale się chyba w tej walce udało. Ok. Tu się udało. To cieszy. No dobra, dajcie chwilę, e, polecimy z następnym atakiem. Dobrze, mamy kolejny skład. Idziemy takim składem. No tu będzie ciężko Kullervo i Amorkiem blokować e, Szala i Gestalta. Niestety, no ale reszta jest, jest szansa, że się zablokuje. Więc zobaczymy, jak z tego wyjdzie. No nic, lecimy. Lecimy, łatwo nie będzie. Jak zwykle mnie mieli.
Mamy tu żółte z czerwonym. Hmm. Dobra, zróbmy tak. Może wejdzie na środku jakiś żółty jeszcze? No nie, bo po co? Hmm. Gdzie ja tu mogę coś dostać teraz? Dobra, zróbmy tak. Okej, czy Milena da mi trochę many, ale czy jest mi ona aż tak potrzebna? Dobra, zobaczmy, czy tu podejdzie żółty. No podszedł, ale nie tak jak trzeba. Dobra, w razie czego się oczyścimy. Jeszcze nie ma tragedii, ale łatwo też nie będzie. Okej, dobra. To bijemy tak. Tarcza. Tu musimy uderzyć tak. Okej, tu uderzmy tak. Okej. W zasadzie to potrzebowałbym i żółte, i czerwone, znaczy te czerwone bardziej, ale spróbujmy. Okej. Czy mi się teraz uda ten środek zablokować? Okej. Nie najgorzej, nie najlepiej. Leczyć się nie muszę. Dobra, zróbmy tak. Wejdzie jakieś mega duże combo. Combo weszło, ale nie takie, jakbym chciał. Dobra, tu zróbmy tak. Tu zróbmy tak. Okej. Dobra, tu zróbmy tak. Szal dosyć mocno uderzy, ale mamy uniki, więc jest szansa, że jakiś unik wejdzie. Weszło nawet sporo. Okej, no to pozbądźmy się Fiskola. Na dzień dobry. Okej. Tu się pozbądźmy tak. Okej. Nieźle. Dobra, wiem, że sobie rozwalam żółte, ale właśnie nawet mi to na lepsze wyszło. Eee, dobra, nie muszę się leczyć, zróbmy tak. Milena nas z drugiego ładunku, żółte jeszcze mi się podładują. To cieszy. Zróbmy tak i tak. Zróbmy te czerwone.
Okej, to może groźniejszy teraz jest kto? Szal, spróbujmy go zblokować. Okej. No tak, ale te komba to są mi niepotrzebne. A jednak uleczył dziad, ale okej. Spróbujmy teraz go tak zbić i tak. Hmm. Ile on ma? trzysta pięćdziesiąt trzy. A, ma mocniejszy atak, ma ten, on się pierwszy raz odpala. No dobra, zobaczmy, czy jakimś cudem go tu jakiś klocek dosięgnie mocniej. Dobra, jakimś cudem tak. No i Konstancja dokończyła dzieła, więc udało się wygrać. No, no, łatwo nie było, ale cieszę. Dobra, no widzimy, że mamy kilka zer zaliczonych. Jak zostały ataki pięćdziesiąt dwa na pięćdziesiąt osiem. Przegrywamy o pięćset punktów jeszcze. pięćdziesiąt dwa, sześć ataków. No, raczej będzie przegrana. Dobra, dajcie chwilę, wybierzemy następnego przeciwnika. Ok, mamy kolejnego przeciwnika, idziemy teraz tutaj takim składem. No nic, lecimy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak, wiem, bije leszczy. Dobra, zróbmy takie coś. Przyspieszmy tą regenerację. Tu mamy <clears throat> kolejne trzy. Już siedzi, ale okej, zróbmy tak. Wiem, powinienem najpierw moim może pieprznicą uderzyć, ale taki ruch był mi bardziej wygodniejszy. Ok, kolejne dwie karty poszły w niepamięć. Co ja tu mogę złożyć? Dobra, pójdźmy te żółte w pustą przestrzeń. Dobra, odpalmy te zielone. No niestety teraz już nie możemy użyć babci, więc musimy poczekać chwilę. Niestety <clears throat> zielona nadacha się odpaliła, więc ktoś mi zginie.
No nie najgorzej. Więc dobra, możemy w sumie wbić na dachę. Niczym to nie przeszkadza. Hipek sam w sobie nie jest niczym groźny. A ja sobie przeczekam te trudności. Tu zróbmy tak, załadujmy siebie z powrotem. Poczekajmy jeszcze chwilę. Jeszcze Marianka i no, jak jej to jest? Fortuna ma na sobie złe statusy. Podleczmy się. Marianka i po walce. Ok, także został ostatni atak. Dajcie chwilę i wybierzemy sobie przeciwnika. No dobra, mamy ostatniego przeciwnika. Idziemy takim składem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, lecimy. Dobra, zróbmy te zielone. No nie mam tu pomysłu, no. Nie chcę w Hator zbytnio jechać. Rzucać klocków. <clears throat> Ale dobra, zróbmy jeszcze taki ruch. No z prawej strony nie mam nic do ruszenia, żadnego klocka, no ale normalnie plansza. Dobra, zróbmy te zielone. Dobra, zróbmy tak. Zobaczymy, czy na dacha coś zdispeluje. Ok, udało się. Zróbmy tak. Dobra, zróbmy tutaj taki ruch. No i co? Hator mi zginie od kontry.
Jeszcze przeżyłem. Okej. Dobra, zróbmy te fiolety. Oby uderzył w lewą stronę. Ha, ha, ha. <clears throat> No nic, no nic. Trzeba się szykować do szybkiego, do szybkiej porażki w tej walce. Widzę. Bo przeciwnik bije tam, gdzie powinien. Dobra, złóżmy jeszcze te fiolety, jakieś obrażenia zadajmy. No i co ja tu mogę zrobić? No nic, no. I na obakanie się przejechałem. Taka gra. Niestety, jak mamy przegrać, to przegramy. Dajcie chwilę. No, więc jak mamy przegrać, to przegramy. Przeciwnikowi pięćdziesiąt jeden ataku, zostało nam pięćdziesiąt cztery. Przegrywamy o czterysta punktów. trzysta, no czterysta. Niech będzie. No i co mogę powiedzieć? No, mamy sporo jeszcze dobitek zostawionych. No ale jak w takiej walce mamy ruch tylko z lewej strony, nie umie klocków złożyć z prawej, nic, ani żadnego przelosowania, przetasowania się nie zrobi, ani nic, no to nie da się, no co ja mogę zrobić? Wiem, zrobiłem zły błąd, dobrałem złe karty pod planszę. Plansza była super, ja miałem złe karty, no niestety, no. Nie będę marudził i tyle. Widzimy się na rozdaniu Oscarów za pięć godzin czterdzieści minut i tyle. Co mogę zrobić? Odwiesić grę na kołek i tyle, odinstalować i będzie pozamiatane. To by było chyba najlepsze rozwiązanie. Co niektórzy się ucieszą, że nie będę musiał więcej nagrywać filmików i nie będą musieli słuchać mojego głosu. Mniejsza o to. Dobra, widzimy się na rozdaniu Oscarów. Na razie. Tak, empirkowcy, <clears throat> witam na rozdaniu Oscarów. Jak widzimy, porażka. E, przegraliśmy o czterysta, nie, o pięćset. pięćset, pięćset pięćdziesiąt, czterdzieści dziewięć punktów. Jakoś tak, czterysta pięćdziesiąt, no. Przegraliśmy. Jakby nie patrzeć, przegraliśmy. Przeciwnik zostawił dwa ataki. U nas zeszliśmy do zera. Także przegraliśmy. Odbijaliśmy, odbijaliśmy się nawet od takich drużyn, bo byli tacy. Odbijaliśmy się od takich drużyn, bo byli i tacy. No ja się odbiłem od tego. Tak, tego jegomościa chyba się odbiłem. I od tego. Sami ocencie, jak te walki przebiegły. Czy mogłem tam coś innego zrobić, czy nie. Cóż mogę dodać? <clears throat> Raczej chyba już nic. Pokażę Wam jeszcze nagrody. Jakie nagrody, jakie ataki, takie nagrody. Także do skrzynki kolejny punkt. Przy następnej wojnie otworzymy skrzynkę tak czy tak, bo mamy dwadzieścia cztery na dwadzieścia pięć. Więc czy wygramy, czy przegramy, i tak skrzynkę otworzymy. Więc zobaczymy, co dalej z tego wyjdzie. No nic, dobra, to widzimy się na następnej wojnie. Na razie, o hejka.